Wczoraj w kościołach w całej Polsce został odczytany list Episkopatu Polski, w którym czytamy, że ideologia gender to niebezpieczeństwo dla człowieka. Według duchownych taka osoba zatraca sens swojego istnienia. Nie zgadzają się z tym członkowie Twojego Ruchu i odpowiadają biskupom.
Odpowiedź na list Episkopatu Polski, który będzie odczytany wiernym w najbliższych dniach podczas mszy świętych. A w tym liście biskupi będą straszyć, przestrzegać, wyrażać swój niepokój przed gender. Gender to dla biskupów polskich, dla hierarchów, dla Kościoła to jakiś wróg, którego sami stworzyli.
Twój ruch przypomina, że słowo gender oznacza po angielsku płeć i istnieją badania naukowe na ten temat. Według nich problem tej ideologii został wykreowany przez samych biskupów, a w Polsce ludzie borykają się z większymi problemami.
Polska rodzina ma problem z biedą, nie z gender. Polska rodzina ma problem z bezrobociem, nie z gender. Polska rodzina ma problem z brakiem mieszkań, nie z gender. Polska rodzina ma problem z brakiem perspektyw dla dzieci, nie z gender. Polska rodzina ma problem z przemocą, nie z gender. Polska rodzina ma problem z rozwodami, nie z gender. Polska rodzina ma problem z alkoholizmem, nie z gender.
Ideologia gender zakłada, że nie istnieje wiążąca determinacja płci i każdy może ją sobie wybrać. Wyznawcy tej ideologii twierdzą, że zawody i rzeczy, które wykonują na przykład mężczyźni, mogą być równie dobrze wykonywane przez kobiety. I to może być problemem dla Kościoła.
Jest zagrożeniem dla porządku hierarchów Kościoła, bo jeżeli zastanowimy się nad zerwaniem z dzieleniem pewnych, jak to nazwać, zadań, tak, jakichś podziałów społecznych, ról społecznych, jeśli chodzi poprzez pryzmat płci, no to tutaj mamy zagrożenie ewidentne, że za chwilę w kościele msze będą odprawiać kobiety, czego w polskim kościele, niestety tylko w polskim, bo w niemieckim jest to już jakby dopuszczalne, no nie wchodzi w rachubę.
Ról społecznych.
Kościół przeżywa ostatnio kryzys. Wychodzące na wierzch kłopoty polskiego duchowieństwa nie przysparzają mu wiernych. Gender stał się dobrą zasłoną dymną z tym, z czym borykają się biskupi i księża.
Przez gender jest to taka przykrywka dla spraw, które są w Kościele, czyli homoseksualizm, pedofilia. No i generalnie jest to temat zastępczy dla Kościoła, tak jak i w polityce wiele razy się zdarza, że są tematy zastępcze, tak i w Kościele również.
List został wrzucony do skrzynki Wyższego Seminarium Duchownego w Szczecinie. Na razie pozostał on bez odpowiedzi.